Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Siostry Łazarza posłały do Jezusa wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus, usłyszawszy to, rzekł: Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. A Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. Gdy posłyszał o jego chorobie, pozostał przez 2 dni tam, gdzie przebywał. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: Chodźmy znów do Judei. Kiedy Jezus tam przybył, zastał Łazarza już od 4 dni spoczywającego w grobie. Kiedy więc Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta więc rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niej Jezus: Brat twój zmartwychwstanie. Marta mu odrzekła: Wiem, że powstanie z martwych w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Powiedział do niej Jezus: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: Tak, Panie, ja mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Jezus wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: Gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. Żydzi więc mówili: Oto jak go miłował. Niektórzy zaś z nich powiedzieli: Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus ponownie, okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus powiedział: Usuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od 4 dni w grobie. Jezus rzekł do niej: Czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie tłum to powiedziałem, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś.
To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce przewiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: Rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu zatem spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie. Rozpoczynamy rekolekcję. Piękny czas powrotu do Pana przez sakrament pokuty i pojednania. Piękny czas, w którym my się radujemy z pojednania, a Pan się raduje ze spotkania z nami. Obopólna radość. To jest ważne też, żebyśmy w te rekolekcje też widzieli, że to jest ważne, żeby iść razem, wspólnie z Panem, razem ze wspólnotą Kościoła, razem idziemy. I to jest ważne też nasze zaangażowanie indywidualne, żeby też nie tylko słuchać ciekawych, bo mniej ciekawych rzeczy, ale próbować dialogować z Jezusem, żeby to wszystko, co się tu dzieje, było naszym zaproszeniem do modlitwy, do nawrócenia, do zachwytu może Panem Bogiem, odnowienia naszej relacji z Nim. Chciałbym w czasie tych rekolekcji, abyśmy przeszli drogą Kościoła. Tematem, który zadali nam księża biskupi w tym roku duszpasterskim, wierzę w Kościół Chrystusowy. Taki jest temat tego roku. I to jest bardzo ważny temat, bo wydaje się, że dzisiaj potrzeba nam odnawiać wiarę nie tylko w Pana Boga, bo może nawet się wydaje, że jeszcze w Pana Boga to tak łatwiej jest uwierzyć, trudniej jest uwierzyć w Kościół. W Kościół, który jest prowadzony przez Ducha Świętego, którego głową jest Jezus Chrystus. I zwłaszcza dzisiaj, kiedy malowany jest obraz Kościoła z zewnątrz, medialny obraz Kościoła, który mają ludzie, którzy nie wierzą, mają prawo tak widzieć Kościół, no bo patrzą tylko na same zewnętrzne struktury, patrzą na budynek z zewnątrz, prawda, patrzą na różne rzeczy, które się dzieją i ich odbiór jest taki. I mają do tego prawo. Są ludźmi niewierzącymi, czy też niezwiązanymi z Kościołem, więc tak to postrzegają. Natomiast my, którzy jesteśmy w Kościele, w środku, Dobrze, żebyśmy też przypominali sobie tą prawdę, bo gdzieś ten świat może nas wciągnąć w to swoje myślenie. I potrzeba, żebyśmy uświadamiali sobie dzisiaj, odnawiali tą wiarę w Kościół, bo przecież w credo wyznajemy: wierzę w jeden, święty, powszechny i apostolski Kościół. Kościół, który jest dzisiaj Chrystusem dla świata, który ma być Chrystusem dla świata, który jest Jego ciałem, którego głową jest Chrystus. Dlatego jest święty, nie dlatego, że my tutaj jesteśmy tacy wybitni, wspaniali i w ogóle super, tylko dlatego, że Chrystus, który jest głową tej wspólnoty, to On tutaj jest głową. I dlatego jest święty, prowadzony przez Niego, prowadzony przez Ducha Świętego. I Bóg chce działać dzisiaj w Kościele. Tak chce, tak robi. Dlaczego tak jest? Dlaczego tak jest, że w ogóle potrzebujemy Kościoła? Spróbujmy od tego pytania. Spróbuję tutaj zrobić, zachęcam do takiego małego, drobnego eksperymentu. Możemy sobie w domu zrobić, jeżeli mamy pudełko zapałek, bo dzisiaj są, no właśnie, już mi spadło, ale może nie będzie potrzebne. Pudełko zapałek, dzisiaj są zapalniczki, to więc trudno jest kupić pudełko <laughs> zapałek, ale się zdarza. Więc jak weźmiemy wszystkie zapałki, albo jak przygotowywaliście ognisko, dziękuję, przygotowaliście ognisko i trzeba połamać chrust, no to jak weźmiemy wszystkie gałęzie razem, no to trudno jest złamać wszystkie razem, prawda? I tak samo jest trudno złamać wszystkie zapałki, prawda? Spróbujcie. No, jest trudno. No, pewnie się uda, jak ktoś jest silny, to da radę. Natomiast co zrobić, żeby złamać te zapałki? No oczywiście można wziąć, po prostu potrzeba wziąć jedną zapałkę i wtedy ona się złamie bez problemu. No i tak jest z nami. Nasz przeciwnik doskonale wie, że żeby nas złamać, potrzeba nas wyciągnąć ze wspólnoty. Potrzeba nas wyłączyć z grupy, ze wspólnoty. I wtedy może z nami zrobić, co chce. I to się dzieje. Jeśli jesteśmy tego świadkami, to tak czasami widać, jak ktoś odchodzi z rodziny, odchodzi, traci kontakt, prawda, no to czy traci kontakt ze wspólnotą Kościoła, zaczyna coraz mniej chodzić, no to później po prostu już gdzieś tam następuje w pewnym momencie pewne złamanie. Dlaczego tak jest? Dlatego, że jesteśmy istotami no właśnie, wspólnotowymi. Jesteśmy społecznymi osobami, jesteśmy stworzeni jako ludzie, którzy są stworzeni do relacji z innymi. I po prostu potrzebujemy tego. W Księdze Rodzaju jest napisane, nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam. Potrzebna jest dla niego, dla Adama potrzebna była kobieta. Cały świat stworzony nie był w stanie go zaspokoić. Miał piękny świat, wszystko, ale jednak potrzeba była relacja z osobą, która jest podobna do niego. Jest człowiekiem. Nie jest dobrze, że mężczyzna był sam. Jesteśmy stworzeni do bycia we wspólnocie. Jesteśmy istotami społecznymi. A dlaczego też tak jest? Znowu dalej. Dlaczego? Bo Pan Bóg stworzył nas na swój obraz, a On sam jest wspólnotą. On jest we wspólnocie Ojca, Syna i Ducha Świętego. I widzimy Boga, poznajemy Boga, który jest w relacji między osobami. Ojciec daje siebie synowi, syn przyjmuje ojca i oddaje siebie ojcu, i ojciec przyjmuje syna i daje siebie synowi. Oni są w nieustannej relacji ze sobą. To jest piękne. Właśnie tu się uczymy miłości, prawdziwej, bezinteresownej miłości. Właśnie patrząc na Boga, a my jesteśmy stworzeni na Jego obraz. Więc tego też chcemy, żeby tak było. I co więcej, jesteśmy stworzeni różni, bo Bóg jest, ta wspólnota osób jest różna. Znaczy, te osoby są różne, może tak ładniej. Ojciec nie jest synem, syn nie jest ojcem. Syn nie jest duchem, duch nie jest ojcem. Każdy z nich jest w pewien sposób inny od tego drugiego. Oni są jedno w istocie, jedno w majestacie, jedną naturę mają, jedną chwałę odbierają, ale są różnymi osobami. I zobaczcie, że Bóg stwarza nas też różnych. Tak jak tu jesteśmy w Kościele, każdy z nas jest inny. I to jest piękne. I to jest wielkie bogactwo, że nawet jak są, nawet w jednej rodzinie, nawet jak są bliźniaki, to one i tak są różne, chociaż są do siebie podobne. Na zewnątrz wydaje się, ale są różne. I to jest piękno, odkrywać takie piękno właśnie też w świecie, że świat jest taki różnorodny, a jednocześnie możemy być jedno. Jedną możemy tworzyć wspólnotę, możemy iść w tym samym kierunku, być razem, chociaż jesteśmy różni. To nie przeszkadza nam, możemy być właśnie jedno.
I zobaczcie, no już tutaj, prawda, nawet w takich relacjach damsko-męskich, mężczyzna i niewiasta, mężczyzna i kobieta, no dwa różne światy, dwa różne światy. Ale jak sobie świetnie mogą uzupełniać się, mogą sobie nawzajem służyć, mogą być dla siebie darem, właśnie przez tą różnorodność, nie przez jednakowość. Jakby wszystko było jednakowe, byłoby nudne, prawda? Wszystkie jednakowe kolory. No nie jest ciekawe. Dzięki temu, że jest różnorodność barw, mamy właśnie różne, możemy podziwiać piękno świata. I właśnie tacy jesteśmy stworzeni. Tacy jesteśmy stworzeni. Do tego, by być, każdy z nas też jest inny i to jest też piękne, bo jest oryginalny, jedyny w swoim rodzaju, słuchajcie. To jest, nie ma dwóch takich samych ludzi, nie? To jest też piękne, jak dla Pana Boga jesteśmy ważni. No dobrze, ale ktoś tu powie, ksiądz tak ładnie mówi o tym, że jesteśmy tacy piękni, tacy właśnie stworzeni do miłości, stworzeni do relacji, stworzeni do właśnie tej różnorodności, ale tak powiedzmy sobie szczerze, nie zawsze nam, no to tak nie działa. Piękna teoria, ale tak naprawdę w życiu, no to ja nie chcę czasami mieć relacji z drugim, bo ten drugi mi przeszkadza, bo ten drugi nie jest darem, tylko jest zagrożeniem. Ja się boję tej relacji. Ja nie wchodzę tak z radością w te relacje. Wcale to tak nie działa, to tak nie jest. Ja unikam drugiej osoby, bo ja się jej boję. Ja wcale nie chcę się dawać mężowi, żonie, bo ona mnie nie chce przyjąć, ona mnie odrzuca. Albo nie chcę znowu przyjmować czyichś prezentów, bo on chce mnie wykorzystać. Ja się boję, że on coś tutaj ma jakieś intencje niewłaściwe. Dlaczego tak jest? Dlaczego tak jest, że my się zamiast być darem dla siebie, to my się siebie boimy? No, grzech to sprawił, że zostaliśmy bardzo głęboko zranieni. I przez grzech jesteśmy zranieni i przez to boimy się drugiego. Ta rana jest tak głęboka, że w związku z tym, że zostałem zraniony i nieprzyjęta została moja miłość, ja nie chcę dalej kochać, nie chcę dalej dawać. Nie chcę zaufać kolejny raz, bo boję się, że zostanę odrzucony. Po prostu. I co to powoduje? Że my się zamykamy w sobie, że my się wycofujemy. A jak się wycofujemy, to wchodzimy w samotność. Wchodzimy w izolację. Zobaczcie, co pokazała nam pandemia. Na początku to jeszcze fajnie, jak była taka izolacja, bo oczywiście byliśmy zmęczeni i na początku to może było nawet jeszcze ciekawie, można było odpocząć, ale z czasem zaczęło nam to przeszkadzać.
Z czasem było to coraz trudniejsze, ponieważ naprawdę brakuje nam prawdziwych relacji z drugą osobą. I internet nam tego nie zastąpi, nie da nam tego, chociaż my rzeczywiście próbujemy, nie boję się wyjść do ludzi, więc próbuję zyskać miłość w jakieś zastępniki stosujemy. Czyli próbujemy w rzeczy zainwestować, zamiast relacji wchodzić, to ja kupuję jedną nową rzecz, następną rzecz, kupuję następną. No na chwilę zaspokoję głód miłości jakiegoś emocjonalny. Jest dobrze, później znowu, ale później znowu i później znowu i to tak nie nasyca, bo to nie nasyca, rzeczy nas nie nasycą. I też różne używki, internet, świat wirtualny jest piękny, możemy sobie stworzyć doskonalszy świat wirtualny niż ten realny. I to jest wielka pokusa, żeby żyć w tym świecie bardziej wirtualnym niż realnym. Ale tak naprawdę w głębi duszy, w głębi serca dalej pozostajemy sami, bo ten świat nie zastąpi życia realnego, prawdziwych relacji, prawdziwej miłości, której pragniemy głęboko. Nasze serce jest zbyt wielkie, żeby zaspokoić się ochłapami. Jesteśmy do większych rzeczy stworzeni, dlatego te ochłapy miłości nas nie nasycają. Jakie jest z tego wyjście? Czy jest jakieś wyjście? No właśnie, jedyny, który jest w stanie nasycić nasze serce, jest Bóg. I Jezus Chrystus właśnie po to przychodzi, żeby nas zbawić, żeby nas wyciągnąć z tego grobu naszej izolacji, samotności, o którym dzisiaj słyszymy w historii Łazarza. Zobaczcie, to jest obraz tego człowieka, który jest pogrążony w śmierci, w grzechu, który jest pogrążony w samotności, zamknięty. I Jezus go wydobywa z tego grobu, daje mu nowe życie. I zobaczcie, w jaki sposób Jezus nas wyzwala. Właśnie znowu przez relacje. Jezus przyjął wszystko, co ludzie mu przygotowali. Wszystko. Przyjął dobre relacje Józefa, Maryi, miłość macierzyńską, ojcowską, ale też i przyjął odrzucenie, przyjął ubóstwo w Betlejem, przyjął niezrozumienie przez uczniów, którzy nic nie rozumieli z jego nauki. On o jednym, oni o drugim. Często w Ewangelii to widzimy, on to przyjął. Przyjął fałszywe oskarżenie, przyjął odrzucenie, przyjął zdradę, przyjął w końcu cierpienie i przyjął śmierć. Można powiedzieć, został zraniony bardzo i to jeszcze najbardziej ze wszystkich, ponieważ jako Bóg jeszcze bardziej, to nikt z nas nie może być tak zraniony jak On, bo On jest Bogiem, więc u Niego jest wszystko doskonałe i tak bardzo, tak bardzo kocha, a tak bardzo został odrzucony. Ktoś, kto kocha najbardziej, jeżeli jest odrzucony, to najwięcej cierpi.
I Bóg rzeczywiście doświadczył ogromnego zranienia z powodu naszego grzechu. I co on robi? Przychodzi do apostołów po zmartwychwstaniu i mówi: ja widzicie, ja miałem rację. Zobaczcie, no odrzuciliście mnie, to teraz sobie radźcie sami. Nie chcecie mnie znać? Proszę bardzo, to ja sobie idę do nieba, a wy sobie poradźcie. Nie. On mówi, dalej jestem dla was. Odrzuciliście mnie, zdradziliście mnie, ale ja dalej was kocham. Cały czas jestem dla was. To się nie zmienia. Zobaczcie, Jezus wychodzi, przekracza ten próg braku zaufania, przekracza ten próg izolacji, wychodzi z grobu, żeby być darem dla innych. On nie blokuje się. I też chce, żebyśmy i my doświadczyli tego samego. I chce, żeby doświadczenie Łazarza było naszym doświadczeniem, bo On chce nas wskrzesić z grobu i On dokonuje tego cudu, daje, przywraca nam życie, wyprowadza nas z naszej samotności i wprowadza nas do wspólnoty. Zobaczcie, co dzisiaj słyszymy. Rzekł do nich: rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Co sam Jezus nie mógł tego zrobić? Nie, On chce, On Łazarza przywraca wspólnocie. Wspólnoto, zajmij się nim. Łazarzu, wracaj do rodziny. Jezus przywraca nas społeczności, przywraca nas wspólnocie. I zobaczcie, jakie to jest dla nas ważne, żeby właśnie widzieć, że Kościół nam jest po to dany, żeby Kościół właśnie robił dokładnie to, co robi Jezus. Uzdrawia nas, wskrzesza. W sakramencie chrztu otrzymaliśmy nowe życie. W sakramencie pokuty i pojednania otrzymujemy przebaczenie grzechów. Pokój Tobie. Chociaż mnie zraniłeś, chociaż odrzucasz mnie, chociaż masz swoje pomysły na swoje życie i ciągle się ze mną nie zgadzasz i ciągle mnie nie rozumiesz, to ja i tak Ci przebaczam. To ja i tak chcę być cały dla Ciebie. I w Eucharystii karmi nas. To jest moje ciało za Ciebie wydane, to jest moja krew za Ciebie wylana. Człowieku, jestem cały dla Ciebie. Chociaż masz różne pomysły, ja i tak jestem cały dla Ciebie. Cały, nigdy z Ciebie nie zrezygnuję. On ciągle nas tutaj leczy. Ciągle nas wydobywa z naszej otchłani. To ciągle jest Jego działanie. Dlatego potrzebuje Kościoła, bo też chce nas prowadzić od spotkania z Nim do spotkania ze wspólnotą. Żebyśmy razem mogli przeżywać właśnie tą szczęście bycia ze sobą w relacji. Bo ktoś powie, proszę księdza, no ja się modlę w kościele, ja się modlę w domu albo modlę się w parku, no w ogrodzie jest tak pięknie. Tak, dobrze, że się modlisz, ale nadal pozostajesz cały czas w swojej izolacji. Nie doświadczasz wyjścia ze swojego cierpienia samotności. Ty dalej jesteś samotny.
Dalej cierpisz, a Bóg chce, żebyś nie cierpiał. Bóg chce cię wyzwolić z cierpienia. I dlatego prowadzi cię do Kościoła, prowadzi cię do wspólnoty, żebyś tutaj mógł doświadczać Jego miłości, Jego dobroci. Taki jest Bóg. I takie jest, i po to jest Kościół. Po to jest Kościół, żebyśmy to przeżywali, celebrowali razem i żebyśmy się też tutaj wchodzili w relacje, w których będziemy właśnie żyli, naprawdę żyli i cieszyli się życiem. Kościół nie robi nic innego, co takie jest zadanie Kościoła, wcielać Ewangelię w życie. Nie przekreśla nikogo. To jest też takie ostatnio bardzo ważne, myślę, żeby sobie to uświadomić, że Kościół nie przekreśla nikogo, bo też na przykład apostaci tak żądają, żeby jak dokonają apostazji, to żeby ich tak wykreślić, wymazać, przynoszą nożyczki, żeby wymazać, wykreślić ich z księgi. Ale właśnie Kościół nie może tego zrobić. Bo tu nie chodzi o to, że my mamy tak postanowiliśmy i się uparliśmy, my tutaj jako księża, tutaj absolutnie mamy takie sobie postanowienie. Tylko właśnie Kościół odczytuje to, co robi Bóg. I my jesteśmy w stanie narazić nasze dobre imię, bo się na nas obrażają i tak dalej. Ale Bóg nigdy nikogo nie przekreśla. Nigdy nikogo nie wymazuje. Nawet jeżeli ty tego nie chcesz, to Bóg zawsze będzie o tobie pamiętał. I zawsze jest szansa powrotu do Niego. I dlatego my to robimy, a nie dlatego, że żeśmy sobie coś wymyślili. Ale my odczytujemy Boga, poznajemy Boga i chcemy naśladować Go. Bracia i siostry, zachęcam do tego, żeby dzisiaj po powrocie do domu zrobić proste ćwiczenie. Proste ćwiczenie. No rekolekcje to są ćwiczenia rekolekcyjne, więc zachęcam do tego, żeby zrobić ćwiczenie. Bardzo proste. Teraz zademonstruję, jak to się robi. Można się włączyć, albo też można po prostu popatrzeć na księdza, który dziwne rzeczy robi przy ambonie. Wdech, wydech. Wdech, wydech, wdech, wydech. Proste, prawda? Myślę, że damy radę, to nie jest jakieś bardzo skomplikowane. Z reguły oddychamy sami, ale dobrze jest czasami sobie uświadomić, że oddychamy. Nieświadomie to robimy, na szczęście to jest naturalna czynność, ale zobaczcie, co nam to pokazuje. Przyjmowanie i dawanie. Przyjmowanie i dawanie. W naszym życiu jest konieczne. Jeżeli przestaniemy oddychać, umieramy.
Natura trochę nam podpowiada, jak ważne jest przyjmowanie i dawanie. Przyjmowanie i dawanie. I ważne, i spróbujmy sobie zrobić takie ćwiczenie, usiąść sobie właśnie w domu, w wygodnym miejscu i sobie tak pooddychać i sobie przy wdechu się zastanowić nad tym, ile jest przyjmowania w moim życiu. Co ja przyjmuję? Kogo przyjmuję? Pana Boga, Kościół, ludzi, rodzinę, różnych kolegów, koleżanki, pracowników pracy, może przyjmuję różne rzeczy od nich, ich, prawda? Przyjąć drugiego człowieka, przyjmuję różne dary, które mi robią. Co ja przyjmuję? Ile ja przyjmuję w moim życiu? Nie jesteśmy niezależni od innych. Potrzebujemy drugiego człowieka i to też jest iluzja, w którą wprowadza nas świat, że jesteśmy niezależni. Nie, nie jesteśmy niezależni. Także dobrze jest to sobie uświadomić tą zależność, ile ja otrzymuję od innych i podziękować Panu Bogu. Może przeprosić, jeżeli widzę, że nie przyjmuję, nie chcę przyjmować, buntuję się na tą zależność od innych. Może prosić, Panie, pozwól mi otworzyć się na moją bliską osobę, żebym przyjął ją, przyjął taką, jaka jest. I też znowu daję, daję przy wydechu. Co ja daję? Co ja daję Panu Bogu, co ja daję światu, co ja daję Kościołowi, co daję ludziom, prawda, co daję moim bliskim, co ja daję. I znowu podziękować za to, co daję, może zobaczyć, że za mało daję, to przepraszam. Proszę Cię, Panie Jezu, żebym był bardziej hojny. I znowu o tym rozmawiać z Panem Jezusem, pomodlić się. I zobaczcie, naprawdę to jest bardzo ważne, to też jeżeli wam trudno w to uwierzyć, to patrzcie na Eucharystię. Bóg jest tym, który nas też przyjmuje dzisiaj. I nam siebie daje. On nas przyjmuje, przyjmuje te dary, które ministranci za chwilę przyniosą. I daje nam siebie. To, co Mu przyniesiesz, On to przyjmuje. Grzechy twoje przyjmuje w konfesjonale. I daje tobie przebaczenie. I daje tobie swoje ciało. I ty wtedy możesz przyjąć go. Prawda? Zobaczcie, w Bogu też jest, On jest tak pokorny, że chociaż z nami nie musi takiej relacji tworzyć, ale chce. Chce przyjąć od swoich dzieci to, co Mu przynoszą i dać siebie swoim dzieciom. To jest piękne w Bogu. I teraz podziękujmy za Kościół, za papieża Franciszka, za biskupa Romualda, za swojego księdza proboszcza, za scholę, która dzisiaj śpiewa, za ministrantów, za parafię tą tutejszą, za księży, którzy tu pracują. Ale teraz też spójrzmy na siebie, w lewo, w prawo, zobaczmy, może do tyłu w ławkach, uśmiechnijmy się do siebie, powiedzmy, dobrze, że jesteś.
Zobaczcie, Bóg z obcych sobie ludzi czyni nas braćmi i siostrami, jedną wspólnotę. Jesteśmy razem, idziemy razem. Podziękujmy Panu Bogu dzisiaj w modlitwie za tych konkretnych ludzi, których spotkałem w Kościele, którzy siedzieli obok mnie, bo to są konkretni ludzie, mają konkretne twarze, mają konkretną historię. Dla Pana Boga są ważni, to dla Ciebie też niech dzisiaj każdy z nas będzie ważny. Dziękujmy Panu Bogu za Kościół.